To jest ściśle tajny, ściśle fajny film wakacyjny z wtorku. Jezu, tak mi się wydaje, że jest wtorek. dwudziestego po prostu sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Maksym hasa po górkach z niejakim Nikosiem. Ja bujam się w ogóle w Neapolu, nie? Patrzcie kolor tej bujawki, nie? Kolor bujawki, popatrzcie. Ja bujam się w Neapolu. Zwiedzałam dzisiaj stację metra. Dostałam karę, bo nie można przesiadać się z linii jeden na dwa. Yy, generalnie mam ochotę zawsze zadzwonić do wszystkich, a nie wiem do kogo wybrać, bo z jedną osobą można tylko rozmawiać, no więc nagrywam film. Zazwyczaj na, z, z jakimś, z intencją, z jakimś autorem nagrywam ten film, ale w tym momencie to naprawdę będą tylko ściśle fajni. Powiem wam, zrobiłam doświadczenie takie sobie dla siebie prezent na czterdzieste szóste urodziny i na dwudzieste, dwudziestolecie mojej emigracji, którą będziemy obchodzić w, we wrześniu, tak? Cały wrzesień delikatnie e, świętuję emigrację, więc zapraszam do mnie na basen już od czwartego, bo w październiku już świętujemy z wiadomo co innego, Oktoberfest. E, dzisiaj zakupiłam bilety do nowego kraju, kraju. Na pierwszą literę jest ten kraj, wyobraźcie sobie, a jest to jeden z najpiękniejszych krajów, e, jakie są. Jest tam pewna góra, o im, o, też zaczyna się od pierwszej litery i koniaczek też dla zdrowotności o tym samym tytule. A, no i cieszę się, że tam jadę.
È chiuso.
Cały tydzień. Ciao!
So it's closed here. No, it's open there.
Oh!
It's the same thing.
Ah, a mi piace eso!
Yeah, I know, but it's closed now. No.
Devo, devo ir, ja, bo, vale, grazie.
Yes, they're all inside. They're